Cześć, tu Lego. Dzisiaj zrobimy dla Was taki przegląd gazety Lego Lego City budowlaniec. Z jakąś koparą czy plus wywrotka. To wygląda tak. Jeśli światło wbija, to ja może zrobię tak. Nie wiem, czy nie za ciemno. To chyba jest ok. I tak wygląda. To jest numer drugi, znaczy to jest numer czwarty na 2022 rok. Kosztuje to 15 zł bez jednego grosza. I już tu muszę mówiłem sobie taką zabawkę. Okej, dobra. Otwieramy. Uj, jak się podarło. Okej. Możemy to zobaczyć lepiej, jak to wygląda. I tu jest 26 klocków. No, dobra. Ale teraz przejrzymy sobie gazetę. Tu mamy strażacy na ratunek. Mamy spis treści. Tu mamy Lego City News, nie wiem, komiks. Jak złożyć zabawkę. I jakieś zadania. Komiks, magazyn dinozaury, komiks, zadania, komiks, komiks, taki plakat. Budujemy Lego City. Taki magazyn Lego Ninjago Lego City, wydanie specjalne. Jakieś zestawy budownicze. Czy budownicze jakieś chyba. Komiks, labirynt i jakieś inne zadania. Komiks, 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 jakaś poczta i konkurs jakiś. Tu jeszcze kolejny magazyn będzie taki 6 maja. No to może zrobię tak. Pokażę wam tak. No to będzie jakiś astronauta z jakimś dodatkiem. I to wyjdzie 6 maja. Mamy odpowiedzi do zadań. No i tyle. To jest też magazyn Lego Avengers sobie widzieli i mogliście zobaczyć na moim kanale. I dobra, stworzymy sobie zabawkę.
Światło, żeby było więcej. Jeszcze 26 klocków. Wkładamy folię. I no i my się zobaczymy, jak ja złożę zabawkę. Dobra, mamy naszą zabawkę złożoną. Figurkę, znaczy figurki to wygląda tak. Przesunę figurkę, nie, no tak to nie. Nie, chciałem po prostu wam pokazać, jak ona wygląda. To jakby. Tu mam taki biały kask, taką z goglami jakimiś, koszulę w kratki i takie spodenki pomarańczowe. Jeszcze w dłoni trzyma, raczej łapę. To jest łopatka, znaczy nie, łopata. Łopata to jest. I tu w środku jeszcze mamy taką ziemię. Taką ziemię mamy. Nie wiem, co mamy zrobić z tą łopatą, ale może tutaj po prostu wstawić. I tutaj sobie tak wygląda nasz pojazd. Tu ma siedzenie oczywiście, kierownicę, koła. Tak to wygląda z góry. Oj. Od dołu to wygląda tak. No i to może się tak odkładać, żeby może mógł wylecieć ta ziemia. To może jeszcze raz. No i ma tutaj żółte felgi. No i tak to wygląda. Tutaj może nasz kierowca właśnie go wyłącza. No i tak wygląda magazyn. Jeśli film się Wam podobał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję pod tym kanałem, z dzwoneczkiem oczywiście. No to co? Do następnego razu. Pa!